Czas zobaczyć, co wyszło z naszych przeróbek. Michał, jak ci poszło? Mów szczerze, wszystko.
Dwie rzeczy, myślę, że zadzwonisz do mnie jutro i powiesz, że chcesz mieć takie same.
Ja w ogóle przez chwilę się zastanawiałam, czy to jesteś ty, czy to nie ty. Po kocich ruchach poznałam, ale wyglądasz naprawdę super, wow.
Make-up super, włosy super, prawda?
Make-up super, włosy super.
Wszystko się zgadza.
Super jest ta torebka.
Hola, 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 hola.
Futrzak.
Torebka nie jest najważniejsza w tej stylizacji. Co z żakietem?
Bardzo mi się podoba ten gorset i miałeś rację, chcę jutro taki mieć. Ale wiecie, dlaczego zwróciłam uwagę najpierw na torebkę?
Chciałabyś mieć...
Bo jest taka najbardziej kingowa. Są tam elementy piór i cekinów w postaci tego futra.
Elementy show, okej.
Elementy show pojawiły się w biznesowej stylizacji i nie przeszkadzają.
Moje drogie, nie ma już tej torebki. Nie zniosłem konkurencji.
Jest moja. Jest moja.
Jest to świetny pomysł, można wymieniać sznurki, można się bawić kolorami. Podkreśla to ten mój charakter, osobowość. Naprawdę chapeau bas za pomysł. Świetny.
W dodatku tę marynarkę można nosić na różne sposoby. Ada pokazała Kindze, jak to zrobić.
<laughs> Teraz budujemy napięcie i idziemy w stronę bardziej formalną.
W kolejnej stylizacji Michał użył spodni z lampasami.
Ulala.
Zestawienie. Czerwony, czerwony, ale tutaj
A tego nie zauważyłam, że jest róż i czerwień. Ja kocham takie połączenia.
ten lampasik, który nam bardzo ładnie wysmukla sylwetkę i daje trochę sportu. Czyli to, co zrobiliśmy, a tak naprawdę to, co ja zrobiłem, a wy wymyśliłyście. Do spodni z lampasem dodałem kołnierzyk uszyty przez dziewczyny, czerwony golf i marynarkę w kratę. Zobacz, jak Kinga wygląda w czerwieni.
W ogóle pięknie.
Prawie jak fijał.
Pomysł Ady z naszyciem lampasa na białe spodnie uratował je z mojej szafy. W stylizacjach sportowych nigdy nie występowały. Teraz mogą.